Dziękuję. Pani poseł Izabela Leszczyna.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. Każdy rząd w sytuacji zmniejszonych wpływów do budżetu spowodowanych światowym kryzysem musi podjąć decyzję, czy zmniejszyć wydatki, czy zwiększyć dochody, czy podwyższyć deficyt. Szkoda, że nie wie o tym największa i nie tylko partia opozycyjna. Innych rozwiązań, proszę państwa, po prostu nie ma. Ale diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, dlatego ważne jest, jak zmniejszyć wydatki, jak zwiększyć dochody i wreszcie o ile i kiedy podwyższyć deficyt. I co powinien zrobić odpowiedzialny, ale też wrażliwy na potrzeby społeczne rząd, jeśli chodzi o wydatki? Otóż taki rząd musi ochronić najuboższych Polaków i ustalić strefy chronione, to znaczy takie, których cięcia nie dotkną. I ten rząd to zrobił. Jeśli chodzi o podwyższenie dochodów, musi szukać środków do budżetu, ale ze źródeł pozapodatkowych, żeby nie sięgać do kieszeni Polaków. I ten rząd to właśnie zrobił.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
A pytanie jest takie, ponieważ posłowie nie słuchali wystąpienia pana ministra, więc ja bardzo proszę, żeby pan minister potwierdził, czy wrześniowe podwyżki nauczycieli w wysokości pięciu procent są nadal aktualne.
Dziękuję. Pani poseł. Pani poseł. Pani przekroczyła już czas. Dziękuję bardzo. Pan poseł Krzysztof Jurgiel, bardzo proszę. Pani poseł, dziękuję. Proszę bardzo o pilnowanie jednego minuty, jednej minuty. Proszę bardzo.